Dzień dobry. Tematem naszego spotkania są ułamki dziesiętne na osi liczbowej. Popatrzmy na poniższą oś. Zaznaczmy tutaj liczbę zero i w tym miejscu liczbę jeden. Jaki ułamek dziesiętny zapiszemy w tym miejscu? Zauważmy, że odcinek od zera do jednego został podzielony dokładnie na dziesięć części. Jedna część z dziesięciu to jedna dziesiąta. Zapisujemy w postaci dziesiętnej jako zero przecinek jeden. Jaką liczbę umieścimy w tym miejscu? Liczymy jeden, dwa, trzy, cztery. Ta liczba to oczywiście cztery dziesiąte. Zapisujemy zero przecinek cztery. Jaką liczbę będziemy mieli w tym miejscu? Liczymy dalej. Tutaj były cztery dziesiąte, pięć dziesiątych, sześć dziesiątych, siedem dziesiątych, osiem dziesiątych, dziewięć dziesiątych. Piszemy zero przecinek dziewięć. Łatwiej możemy określić wartość tej liczby, odejmując jedną dziesiątą od jedności, tak? jeden odjąć jedna dziesiąta to po prostu dziewięć dziesiątych. Jaka liczba znajdzie się w tym miejscu? Tutaj mamy jeden, jeden i jedna dziesiąta, jeden i dwie dziesiąte. Załóżmy teraz, że na osi mamy liczby siedem i osiem. Odczytajmy, jakie ułamki znajdą się w zaznaczonych miejscach. Zacznijmy od tego punktu. Liczymy siedem, siedem i jedna dziesiąta, siedem i dwie dziesiąte, siedem i trzy dziesiąte, siedem i cztery dziesiąte, siedem i pięć dziesiątych, siedem i sześć dziesiątych. Tutaj mamy osiem. Następna liczba to osiem i jedna dziesiąta. Teraz cofamy się. Przed siódemką będzie liczba sześć i dziewięć dziesiątych. Wcześniej sześć i osiem dziesiątych.
I jeszcze jedna oś. Niech tutaj będzie zaznaczona liczba trzy i sześć dziesiątych. W tym miejscu jest taka liczba. Tutaj mamy trzy i siedem dziesiątych. Jakie liczby znajdą się między trzy i sześć dziesiątych a trzy i siedem dziesiątych? Zauważmy, że te ułamki możemy rozszerzyć na przykład do części setnych. trzy i sześć dziesiątych to to samo co trzy i sześćdziesiąt setnych. trzy i siedem dziesiątych to trzy i siedemdziesiąt setnych. Teraz już nie będzie problemu z wpisaniem na przykład takich liczb. trzy, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy. trzy i sześćdziesiąt trzy setne. Tutaj mamy sześćdziesiąt cztery setne, sześćdziesiąt pięć setnych i wreszcie trzy i sześćdziesiąt sześć setnych. Jaką liczbę będziemy mieli w tym miejscu? siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, trzy i siedemdziesiąt dwie setne. Tutaj będzie liczba o jeden mniejsza, o jedną setną, dokładnie mniejsza od trzy i sześćdziesiąt setnych. trzy i pięćdziesiąt dziewięć setnych. W tym dokładnie miejscu się znajduje. Zauważmy jedną ciekawą rzecz. Kiedy na osi umieścimy dwa dowolne ułamki dziesiętne, na przykład trzy i czterdzieści sześć setnych w tym miejscu i tu kolejny trzy i czterdzieści siedem setnych, między takimi ułamkami możemy wpisać kolejne ułamki. Wystarczy rozszerzyć widoczne ułamki o jedną cyfrę.
I tak postępować można w nieskończoność. Między dowolnymi dwoma ułamkami umieścimy zawsze jakiś ułamek. W tym przypadku będą to na przykład takie ułamki. W tym miejscu policzmy czterysta sześćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt jeden, czterysta sześćdziesiąt dwa, czterysta sześćdziesiąt trzy. Napiszmy trzy i czterysta sześćdziesiąt trzy tysięczne. W tym miejscu będzie, tutaj było trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. trzy i czterysta sześćdziesiąt siedem tysięcznych. trzy i czterysta siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa. trzy i czterysta siedemdziesiąt dwie tysięczne. Po lewej stronie czterysta pięćdziesiąt dziewięć, czterysta pięćdziesiąt osiem, trzy i czterysta pięćdziesiąt osiem tysięcznych. Gdybyśmy teraz między tymi na przykład dwoma ułamkami, tutaj mamy trzy i czterysta sześćdziesiąt cztery tysięczne, chcieli jakiś ułamek napisać, kolejno rozszerzamy, dopisując na końcu zera i na przykład mielibyśmy trzy przecinek cztery tysiące sześćset trzydzieści dwa. I tak w nieskończoność. Dziękuję.